Cześć widzowie, z tej strony Szop i dzisiaj moja siostra otwiera pokemonowego blind baga ode mnie, bo ona mi robiła bardzo dużo, no ponad, ile to było? 3? Dobra, 3. No i będzie go otwierać. Najpierw kodzik dla was. Dobra. I teraz moja siostra już otwiera tego blind baga.
Siema. No, dziwne, że dostałam tą paczkę, bo się o nią nie prosiłam. Ja myślałam, że zrobię, będzie więcej widzów, może będzie jakiś subik, bo ogólnie teraz jest mało, ale będzie więcej takich filmów i mam nadzieję, że to Was zachęci. Ale na początek prosiłabym Was o zostawienie łapki w górę, bo na 300 łapek w górę robimy kolejny taki odcinek. Tylko że będzie więcej takich paczek. Dobra, otwieramy. O, nie rozcina się. Dobra. To wysypmy. Okej. Jakie rzadkości są? Jest Common, Rare, Super Rare, Epic, Legendary i Super. Super chyba najrzadszy, nie?
Tak, tak. Super najrzadszy.
Dobra, to sobie odłóżmy na bok. Dobra, to jest 1, 1, 2, 3. Dobra. To zacznijmy od tej jedynki. Tutaj jest zaklejone taśmą. Dobra, i co tutaj jest? Okej, tutaj mamy trzy karty. Dobra, jest taka. Ja ją podarowałam. <laughs> Nie wiem, czemu ją dostałam. O, chciałam taką. No i mamy małpę. Z tego co pamiętam, to ja ją mam. Dobra, ale mniejsza z tym. Przynajmniej fajna. Ta jedyneczka. Ryby mi się mega podobają. Dobra. To dwójka.
A, tutaj co było? Tutaj miałam rzadki, no właśnie tak widać. Dobra, tutaj jest legendarny. Okej, czyli to jest prawie najrzadszy. Dobra, nie będę się z tym obchodzić jakoś. Jezu, jak to jest zaklejone. Gdzie są nożyczki? Gdzie ja odłożyłam? Dobra, tu. Dobra. To rozcinam. Dobra. Teraz jeszcze tu. I co mamy? O, fajna. Dobra, taka karcioszka. Ładna. Dobra, to też fajne. I tutaj mamy Ace Spec'a. Dobra. No. Dobra, <laughs> sorry za kota. Dobra. Teraz kolejne. Oj, <laughs> to na bok. Chyba lepiej dać. Dobra. Dobra, to co tutaj jest? O, co to było w ogóle? Co to w ogóle było? Bo to było super. Aha, Pokeball. No nawet git. Dobra, to tyle. Pa.
Pa.